Uśmiechnij się.
Depresja to nie koniec świata.
Będzie dobrze.
Idź pobiegaj.
Ilu z nas jest dzisiaj tak naprawdę szczęśliwych? Można nazwać mnie lub kolegę Huberta boomerami, natomiast wydaje mi się, że nie ma nic nieprawdziwego w stwierdzeniu, że ludzie stają się coraz bardziej nieszczęśliwi, że jest coraz więcej problemów, że doskwiera nam, szczególnie w dobie lockdownu, samotność. Zapewne problemy psychiczne też się zwiększają, ponieważ po prostu ludzie są istotami społecznymi, a od społeczeństwa jesteśmy odcięci.
No, zgadzam się, nasz rząd zamknął siłownię, zamknął wiele, powiedzmy, takich placówek społecznych, gdzie mogą się ludzie spotykać, zamykał restauracje. Chociaż rzeczywiście przypominamy również, że trwa akcja Otwieramy, gdzie robimy teraz akcję właśnie, która ma wspomóc otworzenie różnych placówek właśnie takich jak restauracje czy hotele.
Tak, ale jest to tylko tak naprawdę dopełnienie problemu, może powiedzmy kontynuacja tych wszystkich zjawisk, z którymi się spotykamy, ponieważ w ostatnich latach i tak czy siak, czy by był lockdown, czy nie, i tak kontakty międzyludzkie są bardzo mocno ograniczone. Wiadomo, sprowadza się to do dużej roli social mediów, które myślę też, że to tutaj nie trzeba, to nie ma jakiegoś podziału na lewą, prawą stronę, wszyscy raczej zgadzają się, one nie mają pozytywnego efektu na to, jak działają nasze więzi społeczne i też każdy by się zgodził z tym, że te więzi społeczne są bardzo istotne.
Jak najbardziej, no trzeba też wspomnieć, że są różne takie platformy jak TikTok, właśnie Instagram, chodzi właśnie o te media społecznościowe. Jednym z ich głównych problemów jest to, że ukazują, powiedzmy na przykład influencerzy, tylko te pozytywne aspekty życia, tak? Czyli młodym ludziom pokazują ten fałszywy obraz rzeczywistości, który jest przekoloryzowany.
Tak.
No i później, kiedy ci młodzi ludzie dojrzeją czy dojrzewają, no to dostają po prostu twarz, tą prawdziwą rzeczywistość, która jest naprawdę skomplikowana, naprawdę złożona.
Prawda. Social media właśnie działają w ten sposób, wiadomo, żeby się wszystko sprzedawało, ukazują tylko i wyłącznie najlepsze rzeczy, na które się tu sobie klikają po prostu. No i na tym to bazuje.
No tak.
Taki człowiek właśnie potem ma bardzo mocno obniżoną samoocenę. Dotyka to szczególnie kobiet, które są istotami bardziej społecznymi i dlatego też właśnie kobiety dużo częściej są dotykane tymi problemami, czy to częściej zgłaszane, czy nie, ale są częściej dotykane tymi problemami właśnie, według mnie to jest jeden z głównych wyników tego. Czy rzeczy inne, to też jest na inny temat, ale
Tak, znaczy nawet nie tylko kobiety, tylko generalnie dużo młodych ludzi. Właśnie tutaj jak w linku w opisie będzie statystyka statystyka chorób psychicznych w Wielkiej Brytanii, gdzie to jest naprawdę duża liczba, ogrom młodych ludzi przechodzi pewne choroby psychiczne.
tak. Ja słyszałem taką statystykę, od połowy młodych osób może mieć jakieś zaburzenia psychiczne, problemy.
To było u Paula Josepha Watsona. Ale właśnie wracając, no to właśnie możemy zauważyć, że właśnie media, czy generalnie dzisiejszy świat, który jest bardzo dynamiczny, czas naprawdę leci bardzo szybko i co chwilę dzieje się coś ważnego na świecie, naprawdę nie ma kiedy odetchnąć, bo no, Tempo jest błyskawiczne, no to ludzi to często, wydaje mi się, przytłacza. Nawet nie chodzi o to, że, nie wiem, są jacyś słabi, tylko to są takie warunki, do których jeszcze nie jesteśmy przystosowani.
Tak. W sensie był też, ale też ja właśnie powiedział, że poniekąd właśnie problem jest taki, że ludzie stają się słabi, ponieważ szczególnie właśnie w dzisiejszej dobie bycia zamkniętym w domu, po prostu nie ruszamy się. Nie ruszamy się, siedzimy cały czas w domu, nie czujemy żadnej motywacji i będzie żadnym radykalnym stwierdzeniem właśnie, że ten ruch u młodych ludzi, szczególnie powiedzmy chłopców, po prostu poprawia stan psychiczny i to bardzo mocno.
I to naprawdę ma same korzyści tak naprawdę.
Generalnie robienie czegoś, właśnie tutaj można nawiązać w sumie do Jordana Petersona, który no, mówił o tych już w sumie, przynajmniej w angielskiej popkulturze, legendarnych homarach, u których właśnie to, że są zdrowe, że wygrywają sobie ten wyścig ewolucyjny, widać po ich zachowaniu. Na przykład po tym, że u ludzi by to był odpowiednik właśnie tego, że się po prostu ruszamy, jesteśmy aktywni, mamy jakieś hobby, pasje, prawda?
No tak, jak już wspomniałeś o Jordanie, to powiem, że sam jestem teraz w trakcie czytania jego właśnie książki 12 zasad życiowych i jako ciekawostkę mogę też rzucić, że na homary działają również leki antydepresyjne, więc naprawdę to jest jako w ramach ciekawostki, ale właśnie wracając do tego, co mówisz, jak najbardziej ruch jest bardzo potrzebny.
I wiele problemów też pokazuje, że jest hormonalnych w zasadzie, prawda?
Tak, dokładnie, że a ruch na przykład, czy jakieś hobby nawet, niekoniecznie to musi być jakieś bardzo mocno, powiedzmy, że trzeba wyjść pobiegać, nie no, po prostu znaleźć sobie jakąś pasję.
Te hormony też z czegoś wynikają, bez ruchu. Tak, tak. Powiem tak, właśnie, coś jeszcze ciekawe, bo często mówi się, krytykuje się takie podejście, że ktoś powie osobie chorej psychicznej idź pobiegać, prawda? I to jest poniekąd słuszna krytyka, prawda? No bo pobieganie nie rozwiąże problemu.
Poniekąd.
Natomiast jeśli się nie pójdzie w ogóle biegać, jeśli nie zacznie się w ogóle ruszać, <laughs> jeżeli nie zacznie się w ogóle biegać ani ruszać, no to wtedy problemu w ogóle nie rozwiążemy, bo nie będziemy się zachowywać właśnie jak ten homar, który pokazuje oznaki swojej dominacji, swojego wygrywania, prawda, bycia zdrowym.
Prawda. Ale jeszcze, jeżeli obracamy się w tym temacie, bo dzisiaj mamy 23 lutego, jest to dzień walki z depresją, dlatego też nagrywamy ten odcinek, żeby trochę wspomnieć o tym problemie. Należy porozmawiać krótko wspomnieć o ogromnym problemie psychiatrii dziecięcej w Polsce, gdyż no, trzeba zaznaczyć dane oczywiście, czy źródło będzie w opisie. Obecnie mamy naprawdę tragiczną sytuację, gdyż no, mamy na całą Polskę 370 lekarzy. Naprawdę niektóre dzieci na oddziałach muszą spać na korytarzach, czy muszą być po prostu w grupowych pokojach, gdzie jest wiele łóżek, no a taka opieka kompleksowa, taka dla każdego, każdy powinno się podchodzić w takich przypadkach pojedynczo do każdego przypadku. A no widzimy, że po prostu no, jest sytuacja fatalna i rząd też nic z tym nie robi. No trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie. No ja uważam, nie chcę tutaj się rozgadywać na temat tego, jak ja bym chciał to zrobić. Uważam, że Dobrze by było zwiększyć sektor prywatny jak najbardziej, to uwolnienie tego rynku, co mogłoby po prostu no, pomóc w rozwoju tej dziedziny.
Mhm. No szczególnie pod tym względem, żeby ci psychologowie, psychiatrzy mogli trochę więcej zarabiać, prawda, no bo zarobki psychologa szkolnego nie kojarzą się z niczym dobrym i dlatego, że to jest praca, w której wiele osób by się odnalazło, no to po prostu lepiej założyć własną klinikę, pracować, no, powiedzmy prędzej w jakiejś korporacji, czy coś po prostu, bo to się bardziej opłaca.
Nie? Dokładnie. No tak. No to przede wszystkim też należy powiedzieć, że jeżeli jest na coś popyt, no to się zawsze znajdzie ktoś, kto będzie chciał ten popyt zaspokoić.
No prawda, no, a państwowe gospodarstwo, w sensie państwowe przedsiębiorstwa w ten sposób nie działają po prostu.
Dokładnie. No one po prostu utrzymują się z podatków, jest im wszystko jedno, czy mają klientów, że tak to ujmę, no bo to są poniekąd klienci, czy konsumenci, czy nie.
Mhm. No tak.
Ale wracając jeszcze do tych problemów psychicznych wśród młodych ludzi, to jak najbardziej jest to zjawisko niezwykle powszechne. Co ciekawe, no zdecydowanie więcej osób, które mają zaburzenia psychiczne, są to osoby o lewicowych poglądach. To również o tym należy wspomnieć, co jest dosyć znamienne, że więcej ludzi takich uznaje się za nieszczęśliwych i jest na to naprawdę wiele badań, można znaleźć to w internecie bez żadnego problemu.
A propos lewicy można wystosować kilka założeń, tak? Po pierwsze, lewica jest generalnie, promuje się jako tą tolerancyjną stronę, prawda, dyskursu politycznego. W sensie, że wszyscy wiadomo tam, mniejszości seksualne, narodowe i tak dalej, wszystko to trzeba tolerować. Ale co jest jeszcze, bo to powiedzmy to takie założenie, natomiast dzieją się inne rzeczy. W USA są teraz takie sytuacje, że trudno jest pokazywać osoby, które wyglądają w zdrowy sposób, prawda, które mają no, powiedzmy umieśnione czy tam zdrowe sylwetki i tak dalej, ponieważ oburzają się ruchy, które uważają, że to dyskryminuje grube osoby, prawda?
Znaczy właśnie tak paradoksalnie obecnie można wyjść ze stwierdzeniem, które uważam, że może zabrzmieć kontrowersyjnie, ale moim zdaniem nie jest, bo to jest prawda, że taka prawdziwa normalność jest w tych czasach w innym kontekście nienormalna.
I...
W takim chodzi mi o to, że promuje się obecnie rzeczy, czy zachowania, czy jakieś podejścia do życia, które są niepopularne, które powszechnie kiedyś były uznawane za niewłaściwe, które no, są po prostu niepopularne wśród ludzi.
Mhm. No tak, prawda. Norma nierówna normie, prawda?
Dokładnie, a no powiedzmy normalny, zdrowy tryb życia, czy chodzenie na siłownię, czy po prostu no takie bycie człowiekiem normalnym, po prostu normalnym w kontekście życia codziennego jest teraz, nie jest w ogóle promowane, tylko właśnie jest wręcz utrudniane, a promuje się właśnie takie, no trzeba to powiedzieć wprost, dewiacje, często dewiacje.
Ruszanie się, po prostu robienie rzeczy. No. Mhm. Jest utrudniane wręcz. Niezdrowe zachowania, po prostu niezdrowe zachowania. Często też. No.
I to jest ogromny problem właśnie tych mediów, o których również wcześniej mówiliśmy.
Mhm. To jest właśnie duży problem lewicy, bo oczywiście można mówić o tolerancji i tak dalej. I trzeba mieć tolerancję dla takich ludzi i tak dalej. Oczywiście, natomiast to jest rozróżnienie. Tolerancja a akceptacja.
Dokładnie.
Nie możemy akceptować rzeczy, które są w jawny sposób niezdrowe. Nie, oczywiście, nie można powiedzieć grubemu człowiekowi ty grubasie, idź się zabij.
No nie, nie można.
Nie można tak powiedzieć, prawda? To złe, każdy się z tym zgodzi. Natomiast nie można powiedzieć, że
Wytną nam to. Wytną nam to.
no, grubasie, idź się zabij.
<laughs> Ale dobra, zostawmy to, jak to powiedziałem, że nam to wytną. No nie można, oczywiście się zgodzę, że nie można tak powiedzieć, ale właśnie różnica między tolerancją a akceptacją jest taka, i to też z perspektywy osoby o chrześcijańskiej moralności, jeżeli coś tolerujemy, okej, to jest słuszne, trzeba tolerować rzeczy, które są
No. No tak. Trzeba tolerować człowieka, a niekoniecznie to, co robi.
tak, ale moralność chrześcijańska właśnie nakazuje nawracanie z niezdrowej ścieżki. Trzeba, tak samo jak nauczał na przykład Jezus.
Tak.
Nie chodzi o to, żeby robić coś na siłę, żeby robić to przemocą fizyczną czy psychiczną, ale trzeba rozmawiać. To właśnie chodzi o to, żeby była ta dyskusja, żeby pokazać ludziom, że jest inny styl życia, który jest lepszy.
Mhm. I też, żeby środowisko zachęcało do tego, prawda?
Tak.
Dzisiaj właśnie przez to, że mamy ten lockdown i tak dalej, no zupełnie inaczej, nie ruszamy się, nie mamy czego robić, każdy jest nieproduktywny.
No taki jest niestety teraz czas, no widzimy to już od marca właściwie 2020 roku, no. Rząd...
Także tak, to wszystko jest według mnie lewicowe podejście, to też jest kolejny dowód na to, że PiS jest w zasadzie lewicowy. Bo nie premiuje tego, żeby człowiek sam umiał zadbać o siebie, żeby był odpowiedzialny, żeby był silny, żeby był zdrowy psychicznie, tylko zamyka ludzi w domach pod pretekstem bezpieczeństwa.
Dokładnie, jeszcze doradca premiera profesor Horban na pytanie o zamknięcie siłowni powiedział, że przecież każdy może sobie ćwiczyć w domu, kupić hantle. No to jest jakaś bezczelność, to już jest moim zdaniem po prostu bezczelność.
No zaraz nie będziemy mieli poza tym za co kupić tych hantli.
Dokładnie, no mamy przecież teraz kryzys naprawdę duży gospodarczy, niby tam w wiadomościach mówią, że nas to prawie nie dotknie, tylko minus 2% PKB będzie, tak, jeszcze w zeszłym roku tam prezes NBP w maju czy w czerwcu mówił, że będzie wzrost gospodarczy w ogóle 4%, o ile pamiętam, także możemy sobie te statystyki wsadzić nie powiem gdzie.
Kolejny sukces socjalizmu.
Kolejny ogromny sukces władzy sanacyjnej. No. Jaka konkluzja wynika z tego, co dzisiaj mówimy? No, jak najbardziej zachęcamy wszystkich do ruchu. Ja sam uprawiam sport, gram w siatkówkę, chodzę na siłownię, staram się po prostu utrzymać ten zdrowy tryb życia. Max też ma hantle, ćwiczy w domu.
Nie płacę.
<laughs> Nie, dobra, tak nie powiem.
Screen.
Sami w jakiejś formie uprawiamy sport. Ja gram sam w siatkówkę, tak pół zawodowo, pół wyczynowo, ale właśnie zachęcamy wszystkich do tego, aby mimo bardzo trudnych warunków obecnie, bo no, wiemy, że mamy utrudnienia olbrzymie ze strony rządu.
No nie dość, że lockdown i tak dalej, mamy tą zimę, no utrudnia to, prawda?
Dokładnie. Ale uważam, że mimo wszystko trzeba o siebie umieć zadbać.
Prawda, w domu zawsze można coś zrobić, po prostu, że wstać, poruszać się, już nawet tą symboliczną, głupią gimnastykę rano zrobić, po prostu, żeby mieć energię.
Dokładnie. Dokładnie i z takim przesłaniem was zostawiamy i dziękujemy bardzo za oglądanie. Zapraszamy na kolejne odcinki już za tydzień. W środę pojawi się o 18:00.
Mhm.
Zapraszamy również na inne socjale, na Instagram, na Facebooka. I dziękujemy bardzo za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękujemy, cześć. Pobieganie nie rozwiąże problemu.
Poniekąd, poniekąd.
Natomiast jeśli się nie pójdzie w ogóle biegać, jeśli nie zacznie się w ogóle ruszać.
Można to wstawić.
Essa! Nie, nie, nie.
Czemu?
Nie, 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 proszę, nie wstawiaj tego, nie.
Michał, wstaw to. Dobra?
Nie, Hubert mi cały czas robi głupie zdjęcie, to śmieszawe.
Ale to będzie śmieszne, to będzie śmieszne.